Cześć. Dzisiaj w nieco spartańskich warunkach. Nie wiecie, jak to wygląda, jak to nagrywam, ale zrobię powiedzmy takie zdjęcie, wam później pokażę. Sprzedałem swój cyfrowy sprzęt, żeby kupić właśnie to. Jest to Leica M2, o dziwo w rzadszym wydaniu, bo w wydaniu bez samowyzwalacza. Takie może krótkie wprowadzenie na początek. Okej. Jest to dalmierz, tutaj widać okienko dalmierza, okienko do podświetlania ramki i tu właśnie przełącznik do ramek. To do ramki pokażę wam później, to się wyświetla w wizjerze zaraz po podłączeniu odpowiedniego obiektywu. A tutaj mamy ramki 35 mm, 50 mm i 90 mm. O tym właśnie, o co z tym chodzi, opowiem troszeczkę później. Otworzymy to sobie. Tu jest taki pin do zamknięcia. Hop. O. Tak wygląda środek. To również można sobie ściągnąć, żeby nie przeszkadzało sobie, żeby sobie popatrzeć. Tak wygląda środek aparatu. Aparat jest w takiej postaci, jest lżejszy, ale rzeczywiście jest to ciężki aparat, o dziwo. Ciężki dalmierz tej Leiki, ale nie znaczy to, że jest to niewygodne, bo jest to po prostu solidne, da się do tego przyzwyczaić. Tutaj mamy szpulę. To, jak zakłada się film, pokażę może później. Na pewno to pokażę, ale troszeczkę później. Złożymy to sobie teraz, ale jeszcze wcześniej powiem, że taka dygresja serwisowa. Miałem problem z tym aparatem, jeśli chodzi o migawkę. Jak go tylko kupiłem, rzeczywiście czas 1/1000 nie za bardzo mi chodził. Był on niedokładny, ta przesłona nie chodziła równo i nie wysłałem go do serwisu, tylko obejrzałem sobie film na YouTube, o dziwo, straszna rzecz, że to zrobiłem, pewnie wszyscy pomyślicie. Przeczytałem jakąś taką książkę serwisową i po prostu odkręciłem te trzy miejsca. Pojawiła się taka przestrzeń do regulacji właśnie kurtyny i po prostu kręciłem zupełnie na czuja takie dwa miejsca śrubokrętem. Po prostu miałem wrażenie, że po prostu nakręcam sprężynki. No i rzeczywiście to pykło, bo chodzi teraz wszystko idealnie, więc jestem 400 zł do przodu. Bardzo się z tego powodu cieszę. Okej. Złożymy to sobie teraz. Usłyszeliście kilka razy, a w sumie, a nie, jednak sobie zamknę. Słyszeliście kilka razy dźwięk migawki. Ona jest bardzo cicha, chociaż wydaje mi się, że na filmie będzie głośno ją słychać. Prawda jest taka, że kiedy wszystko sobie zamkniemy i wytłumimy, aparatu praktycznie nie słychać. Nie wiem, no to może wytwarzać decybeli 20, 30, 40 max.
Jest to bardzo cichy, <clears throat> bardzo cichy aparat. <clears throat> Przepraszam bardzo. Złożymy go sobie teraz. Tutaj mam obiektyw 50 mm Elmar 2.8. Jest ciekawy obiektyw, może jeden z tańszych tak naprawdę, ale on jest, ma tak zwaną, jest trochę niesławny, może nie niesławny, bo to znaczy, że jest sławny w złym znaczeniu, a on po prostu jest niedoceniany. Ma 15 listków przysłony. Niedoceniany pewnie ze względu na to światło, no bo wiadomo, jest Summicron 2.0 i to jest zdecydowanie lepszy obiektyw, ale ten jest bardzo ostry już od właśnie otwartej przysłony. Ja tą ostrość bardzo lubię właśnie. On nie dość, że jest przedmiot, obiekt ostry, to te rozmycie jest bardzo ciekawe. Niestety jestem z tej generacji fotografów, który lubi właśnie strzelać na otwartej przysłonie i kiedy domykam ten obiektyw troszeczkę, tutaj mamy skalę właśnie, kiedy go troszeczkę domykam, ta ostrość mi się nie podoba, jest bardzo taka szarpana. Ja wolę strzelać na 2.8, no ale wiadomo, dalmierz uczy nas tego, że takimi aparatami za bardzo nie postrzelamy na otwartej przysłonie. Musimy się nauczyć tak zwanego zone focusa, czyli używamy tej skali do fokusowania. Musimy się nauczyć, powiedzmy, odległości, ile nasz obiekt jest przed nami. Powiedzmy, że jest 3 metry, robimy to oczywiście na oko, później już przyglądamy szybki kadr i strzelamy. No i tu jest ta klasyczna skala głębi ostrości. Przepraszam. Skala głębi ostrości, no jak sobie ustawimy ósemkę i powiedzmy 3 metry, no to wszystko od dwóch, no powiedzmy 2 i 30 centymetrów, nie, inaczej, 230 centymetrów do 400 centymetrów, może tak będę lepiej operował, będzie ostre na tej ósemce. No i tutaj trzeba się na tym dalmierzu używać takiej techniki ostrzenia. No to dlatego, że to, mimo że plamka jest bardzo widoczna, bardzo celna, to używanie jej szybko jest praktycznie niemożliwe. Oczywiście są bardziej doświadczeni i mniej fotografowie i to wszystko zależy od umiejętności ostrzenia. No, jest na pewno trudne, nie ma co się oszukiwać, ostrzenie na takim dalmierzu. Ten obiektyw jest składany, jak widać, i wystarczy to pociągnąć i wyszukać taki moment po wyciągnięciu, po przekręceniu w prawo, że się obiektyw zablokuje. To pokażę, jak ten mechanizm wygląda, bo to jest dosyć istotne. Chowa się. Okej, to teraz trochę się ten... I tutaj są takie zatrzaski, prawda? Tu jest takie coś i teraz już jest zatrzaśnięty. Obiektyw bardzo fajny. Mam do niego Oryginalny niemiecki filtr. Dostałem razem właśnie z tym filtrem UV. Jest również lens hood, też od tego Elmara. Myślę, że pasuje również na Summicrona, ale pewny nie jestem w sumie. Chyba Summicron jest trochę szerszy. I nie wiem, naprawdę nie wiem. Ale to jest do Elmara jest opisane, to tak to wygląda. I mam również <clears throat> do tego aparatu światłomierz, którego używam. I powiem wam szczerze, że używam, bo ja na oko strzelać nie lubię, nie lubię nosić też za bardzo zewnętrznych, a że tutaj nie ma żadnej baterii, to mamy taki manualny światłomierz od Leiki właśnie. I tutaj sobie zawsze, bo jak widzicie, trochę jest to w takim stanie, już dostałem ten aparat, trochę jest tutaj porysowany i to właśnie przez wkładanie i wykładanie tego światłomierza, więc ja to sobie teraz stawiam taki papierek. Od razu to robi mi za takie, co zawsze tutaj można było sobie wsunąć w lustrzankach, to tutaj pamiętam, czego używałem. Ustawiamy na B, tutaj ustawiamy też na bulb i żeby się zahaczył ten światłomierz o te koło, ponieważ one się poddaje <laughs> synergii, te koło. O, trochę trzeba podnieść, tu troszkę trzeba podnieść, wsunąć na to B i jak już jest, o, czuć, że jest. Jak teraz kręcimy tym, to nie dość, że tu nam się wszystko zmienia, to również koło czasu jest skooperowane z tym. Ustawiamy sobie, jakiego filmu używamy. W tym przypadku mamy 400, tutaj 400 jest, sobie tam siedzi. No i mamy tą wskazówkę, prawda? Jak czerwona jest używana w mniejszym świetle, to sobie ustawiamy. Powiedzmy, żeby tutaj wyszło mi zdjęcie, to wystarczy ustawić obiektyw na 4, na przesłonę 4, użyć 500, jest użyte i właśnie zostało to ustawione. Powiedzmy, zrobi się od niego co ciemniej, no tutaj <laughs> faktycznie ciemnica. Dobra, ale już wiecie, o co chodzi, przepraszam. No to urwijmy to, no bo co tu więcej mówić. I tak to wygląda w obsłudze. Obsługa jest bardzo łatwa, aparat w pełni manualny, ale wszystko jest wręcz bardzo przyjemne w użytkowaniu. Ok. Jak widzicie, wskoczyła ramka właśnie. Teraz jest chyba ustawiona na 30, bo tak z automatu. A jak sobie włączymy obiektyw 50, wskoczy nam tutaj i pojawiła się ramka w wizjerze 50. No i to jest chyba bardzo ważne, więc zaraz wam tu pokażę, na czym to polega. Ok. Zbliżmy się. O, i tak tam są takie rameczki, prawda? To jest ramka, o Jezu, dobra, już widzę. To jest ramka 50 mm. To jest ramka 30 mm. A to jest ramka 90 mm. I to, co widzicie w tej ramce, to jest właśnie to, co fotografujecie, bo wizjer jest na stałe, tak mi się wydaje, z lekka Że on ma taką na oko może 28 mm. Chociaż to pewnie jest duży błąd to, co mówię, bo on tam ma swoją magnificencję i ja nie wiem, to jest 0,72. No i widzimy trochę więcej światła niż światła fotografujemy. I właśnie dzięki tej ramce wiemy, co fotografujemy. Teraz może sobie władujemy film do niego. To jest bardzo, bardzo proste. Dużo osób na zachodnich forach i zachodnich wideo pokazuje, jakie to jest trudne, a jednocześnie łatwe. Mówiąc, że to trudne. Nie, to jest strasznie łatwe, strasznie przyjemne i nie ma z tym żadnego problemu. Zaraz wam pokażę. Znajdę sobie tylko jakiś film. Niestety, nie śmiejcie się, ale ładuję tutaj kolor plusa, bo wszystkie już czarne wystrzelałem, a chcę coś ładować, więc niech będzie to. Okej. Nie wiem, czy z tym światłomierzem mi wyjdzie to. Nie, no to ściągnijmy go, żeby było tak w 100% pokazać, że jakie to jest super łatwe i się nie męczyć. Ściągnięty. Aparat jest super płaski, więc hop. Szpulę wyciągnąłem, dobra. No i teraz tak. W ten sposób. Szukamy sobie tutaj takiego wejścia. Wkładamy to. Hop, aż ta strzałka nam się, powiedzmy, przekoloruje na ten film. Cholera. No nie, no dobrze. Wkładamy tutaj. Trochę sobie już. I już, słuchajcie, <laughs> mamy film włożony. To według mnie jest o wiele łatwiejsze niż w niektórych lustrzankach. Zawijamy sobie raz. Zawiniemy sobie drugi raz. Zobaczyć, czy wszystko tutaj pykło. Pykło idealnie. Zamykam. Strzelę z 3 razy. Raz. A tu mamy tego bulba. No to tam, a to nie ma znaczenia. No i aparat już jest ustawiony. Ustawię sobie. No <laughs> nie chce mi się. Zaraz go sobie ustawię na 0. Nie chcę się teraz tutaj męczyć. To sobie, jak sobie ustawimy na 0, no po prostu strzelamy do tam 36 i wszystko jest cacy. No, bardzo przyjemny aparat. I jeszcze coś, jeśli chodzi o pokrowiec. Zostałem jeszcze z takim oryginalnym pokrowcem, ale uważałem to za totalny bezsens. Pentacon w swoim pokrowcu ma taką opcję, że można tą górę ściągnąć i mieć tylko taki nośnik, a Leica tego cholera nie miała. Dlatego się wkurzyłem, bo nie chcę kupować jakiegoś specjalnego nośnika za 1000 zł sygnowanego dla Leiki. To jest bez sensu nośnik, znaczy no...
pokrowca, czy tam takiego chuda. Więc po prostu uciąłem to, nie krzyczcie na mnie tam kolekcjonerzy. Uciąłem to i teraz mam po prostu idealne nosidełko do aparatu, strasznie wygodnie, o długim pasku. Noszę to sobie jak reporterski pasek przez szyję, przez wszystko, hop. Mam to powiedzmy na skos, na brzuchu coś, od razu podnoszę z tym paskiem. Niesamowita sprawa. Nie trzeba kupować nic specjalnego. To się przyda. Jak jest deszcz, no to pewnie sobie nałożę, ściągam i znowu jest super. Ale żeby to było na stałe wstęp, to bez sensu. No nie da się tego wyciągnąć, to tam tyle. Dzięki bardzo.